Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
Takich emocji hala UŚ w Cieszynie nie widziała już bardzo dawno. Wprawdzie pierwszy mecz w drugiej lidze KS Mosirowi Cieszyn nie wyszedł. W kolejnym nasi koszykarze zrehabilitowali się przed własną publicznością, gotując im emocjonujący mecz i końcówkę, którą porównać można z bardzo dobrym dreszczowcem. Ostatnie 3 minuty spotkania KS MOSiR Cieszyn z Pogonią Prudnik to mistrzowska gra w czystej postaci, to nasi sportowcy z pojedynku wychodzą z tarczą. Pierwsza kwarta przebiega spokojnie i pod kontrolą podopiecznych Łukasza Kuboszka. Ostatecznie na koniec na tablicy wyświetla się rezultat 21-15 dla Mosiru Cieszyn. Początek drugiej kwarty wygląda podobnie. Niestety coś zawodzi i doświadczona drużyna z Prudnika bezlitośnie to wykorzystuje. Na przerwę do szatni schodzimy przegrywając 34-38. W trzeciej części tego widowiska niewiele się zmienia, a przewaga gości rośnie do 7 punktów. W czwartej kwarcie, kiedy wydaje się, że wszystko już stracone, do akcji wkracza Leszek Siwy, który dwukrotnie trafia za 3 punkty. Na 2 minuty przed końcem Mosir w asyście skaczących z radości kibiców wychodzi na prowadzenie. Później zaczyna się gra punkt za punkt. Sala zamiera, kiedy na 15 sekund przed końcem drużyna z Prudnika obejmuje jednopunktowe prowadzenie. Po czasie wziętym przez Łukasza Kuboszka i zagraniu taktycznym Adam Hajduk ku radości kibiców i całej drużyny rzuca celnie za 2 punkty i wygrywamy cały mecz 83-82.
Leszku, to było dramatyczne zwycięstwo, ale zwycięstwo. Jesteście szczęśliwi?
Jak najbardziej, jesteśmy, powiem, bardziej niż szczęśliwi, ponieważ jak było widać, mecz był bardzo emocjonujący do ostatniej sekundy. No, prawdziwy dreszczowiec. W czwartej kwarcie musieliśmy odrabiać kilkupunktową przewagę. Na szczęście nam się to udało. Nie ustrzegliśmy się błędów w końcówce, w tym popełniłem ja naprawdę juniorski błąd, ale na szczęście Adam Hajduk wszystko naprawił. No, rewelacyjny mecz zagrał Tomek Czajkowski, po prostu no, po dwóch kolejkach wyrasta na MVP całej drugiej ligi, także ja jestem bardzo szczęśliwy z wygranej.
Bardzo jesteśmy zadowoleni, bo zwycięstwo zawsze uskrzydla, kibice też to widzieli, że była walka. A terminarz mamy bardzo trudny, bo tutaj mamy te drużyny z czołówki w pierwszych 5 kolejkach, więc no to zwycięstwo jest bardzo potrzebne, bo każde następne będzie bardzo trudne.
Jakieś wnioski z tego meczu na przyszłość?
No, wniosków jest sporo, no bo gra nie była taka, a na pewno nie w pierwszej połowie, taka jakbyśmy chcieli, żeby była. Ja mówiłem chłopakom w szatni, że musimy przyspieszyć i zarówno jak szybki atak przyspieszyć i grę w ataku pozycyjnym, żeby nie było przetrzymywania piłki i po prostu w tempie wszystko grane. No, a szczęśliwe było to, że Adam Hajduk się obudził w drugiej połowie, bo w pierwszej połowie jeden punkcik. Tutaj widzę w statystykach, że 15 punktów, więc i te decydujące to były jego punkty. No tak właśnie powinien grać lider.
A co czuje trener, kiedy na 18 sekund przed końcowym gwizdkiem na tablicy jest jednopunktowa strata?
No, różne są opcje. My mieliśmy akurat piłkę, więc jakby wszystko było w naszych rękach. I udało się zagrać to, co mieliśmy. Taki był plan, że gramy na Adama Hajduka, żeby po prostu albo wymusił faul, albo rzutem za 2 punkty to skończył. Natomiast generalnie ja z doświadczenia wiem, że lepiej gonić niż uciekać w takich meczach, w takich trudnych końcówkach, więc jak się ma tą piłkę w końcówce, to jest jakby, no, wszystko jest w naszych rękach.
Gratuluję zwycięstwa i dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Już za tydzień kolejne emocje w Cieszynie. Czeka nas trudne spotkanie z zespołem GTK Gliwice. Organizatorzy informują, że od następnego meczu będą obowiązywały bilety wstępu. Młodzież zapłaci 3 zł, zaś dorośli 5 zł. Początek spotkania 19 października na hali UŚ o godzinie 17. Dla portalu Śląska Cieszyńskiego OX.PL Przemysław Lose.